Jest godzina dwudziesta pierwsza. Godzina dwudziesta pierwsza, a jak widzicie już w namiociku, grzecznie, tak, grzeczniutko, jak nigdy. Już przygotowany do nocnego czuwania, do nocnego holowania albo do, do nocnego chrapania. Licho wie, co to będzie. Jeszcze sobie tylko wyciągnę napój. Jak mi się będzie chciało w nocy pić, to żeby było się co napić, a nie tylko woda. O! E, piję takie, takie coś. Różne rodzaje, niekoniecznie akurat ten osze, ale w każdym razie te napo-, napoje takie mm, izotoniczne. To jako sportowiec, jako biegacz polecam wszystkim, bardzo fajnie nawadniają wodę, <laughs> nawadniają wodę, nawadniają organizm, nie chce się potem pić. Są w smaku naprawdę nie najgorsze i, i fajnie to wszystko. Fajnie jest, jak się się pije. <laughs> Bzdury kompletne. Dobra, gadam. E, teraz tak jeszcze jest taka jedna sprawa. To ptactwo to nie ptactwo, tylko to towarzystwo nocne. Towarzystwo bez biletu, skrzydlate. Teraz trzeba powybijać, póki jeszcze to widać, bo potem nie dadzą spać. Więc to robię. Towarzystwo skrzydlate. Bez biletu się władowało. No i sobie tutaj buszują. E, I co jeszcze? No, pokazać wam namiot, jak wygląda? Nie jest to ciekawy widok. To może nie będę tego pokazywał, co mam tam, bo to tam, tu z przodu, bo to po co? E, popatrzcie, jakie mam tutaj, o, widoczek. Widoczek na wędki, na jeziorko. To wszystko z łóżka. To wszystko z wyrka. E, teraz się położę. O, to tak to będę widział. Może troszkę nie do końca fajnie, ale jednak, ale jednak coś tam widać. Tutaj e, ta, jak się będzie dryndać, to, to będziemy wstawać, biegnąć do wędek. Na razie nie dryndoliła. Ani razu dzisiaj. Skubana. Nie chciało jej się. Jeszcze jej się nie chciało, ale myślę, że, że zadryndoli. Jak nie dzisiejszej nocy, to jutrzejszego dnia, albo jutrzejszej nocy, albo za tydzień. Kiedyś musi. To nie ma, że boli. To nie ma tak, że, że będzie sobie wisiała tam bez potrzeby. Co wam tutaj mogę jeszcze powiedzieć? Eee, Obrobiłem się i taka sytuacja, no jestem sam dzisiaj, więc jakby mam tutaj trochę takiego świętego spokoju <laughs> bez chłopaków. Nie muszę się do nich dostosowywać, a oni do mnie. Towarzystwo skrzydlate! Trochę za, za dużo was tu jest. I ty kurde. Towarzystwo skrzydlate. Trzeba tu was powybijać. Zobaczymy, jaka będzie nocka. Eee, wyjdziemy na dwór na chwilę? Na chwilę, ale dosłownie na chwilę, żeby wam tutaj nie zawracać głowy, bo też e, chciałbym, żebyście później obejrzeli ten mój film, który poskładam. Ale te takie stingi to też są, też są fajne, bo, bo będziecie mogli któregoś tam dnia, nie wiem kiedy to puszczę, kiedy mi się uda. O kurka wodna, no. Dobra. Kiedy mi się to uda wrzucić do internetu, będziecie mogli je sobie zobaczyć. Powa- popsuł mi się swinger. Hanger, hanger mi się popsuł. I się, popsuł się i się zgubił. Także mam teraz taką starą piłeczkę z lat e, dziewięćdziesiątych. Coś takiego. Koniec lat dziewięćdziesiątych ubiegłego wieku. Zawsze ją wożę na wszelki wypadek i czasami się przydaje. I tak wygląda, tak wygląda wszystko, co tutaj mam przygotowane. Tam daleko jest mój e, ten, mój marker. O, znowu się przesunął. No, przesunął mi się. Przesunął mi się jak nic. I to się przesunął już teraz o jakieś dwa trzy metry. O, o dwa metry na pewno. Czyli ten wiatr go tam mocno zniósł. Czyli on jest, o, cholera, on jest nad zestawami. Eee, będzie ciężka sprawa. Ale zobaczymy. I trzeba bardziej w lewo. No zobaczymy. O, bo to właśnie te wiatry są takie mylące. Tam zachód słońca. Ale no, chmurki są ładne. No to nie wiem, czy ja sobie dzisiaj nie pójdę e, sfilmować <laughs> zachodu słońca, bo ja lubię, lubię zachody słońca filmować. Ale zobaczymy, czy będę miał taką ochotę. No to tak. E, łapki w górę. No, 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 myk, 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 myk. No, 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 teraz tak. I e, do zobaczyska następnym razem. E, a tam jest taki przycisk na dole, wesprzyj. Spróbujcie. Wejdźcie tam, zobaczcie, co tam się dzieje. Jak tu można wesprzeć Marfisha. Może komuś z was się to spodoba. Już mam trochę tych wspierających. Mam, mam. <laughs> Dobra. E, chyba do następnego razu, czyli do rana.
Następny Sting najprawdopodobniej będzie już z następnego dnia, czyli za godzin ileś tam. Bo teraz co? No, chyba że coś złowię. No to wtedy może coś tutaj nagram jeszcze. Ale w każdym razie macie te, te stingi takie, które będą wpadać. Któregoś dnia się ukażą. Nie wiem, czy w sobotę one się ukazują, czy w niedzielę. Nie mam pojęcia na dzień dzisiejszy. Bo to wszystko zależy od tego, jak się tam wyrobię z czasem. I yy, potem będziecie mieli te filmy już takie pełnometrażowe z muzyczką podłożoną. A co wam powiem, to wam powiem. Ja w tym filmie śpiewam. Kiedyś śpiewałem Ciszę Budki Suflera. To potem na tym, na e, pikniku mnie dziewczyny dorwały i, i odśpiewały mi tą ciszę. I śpiewałem też Cichosze. Cichosze tego Grześka Turnaua. Coś jeszcze śpiewałem? Jeszcze coś śpiewałem. A już nie pamiętam co. A teraz zaśpiewałem zupełnie coś nowego. Czekajcie na film. A już widzisz, przecież to żeście już widzieli. A może zablokować to? I przed filmem nie puszczać? A? Chyba tak zrobimy, bo to będzie hit, kurde. To będzie hit nad hity. To żaden tam Zenek nie da rady. A Zaik to będzie się zabijał. Będą dzwonić i dzwonić i dzwonić. Do następnego Stinga.